My name is Sujo John. I come from Dallas, Texas.
Nazywam się Sujo John, mieszkam w Dallas, w Teksasie.
I live in Dallas, Texas, so I'm an American now, but I grew up in India, spent most of my life in the city of Calcutta.
Jestem Amerykaninem, ale urodziłem się w Indiach.
Many of you would have heard about Calcutta because Calcutta is a very populated city, Calcutta famous because of work.
Dorastałem w Kalkucie, to bardzo duże miasto, dwadzieścia jeden milionów mieszkańców. Tam też skończyłem studia z dziedziny biznesu i chciałem uruchomić firmę.
So when I was growing up in India, I actually spent most of my life in Calcutta where um, and I wanted to start some businesses.
Uznałem, że najlepiej zrobić to w Ameryce. Byłem dopiero co po ślubie, wydałem wszystko na wesele i podróż poślubną.
And I decided that maybe America is a place where I can start these businesses. So I just gotten married.
Starczyło mi na bilety lotnicze dla mnie i dla żony.
I spent all my money on my wedding, on a honeymoon. I had two uh, enough money to be buying two air tickets for me and my wife. And I landed in New York City with just fifty dollars and two bags.
Znalazłem się w Nowym Jorku z pięćdziesięcioma dolarami i z dwiema walizkami.
I came with a lot of dreams. And I knew New York was a place where dreams and dreamers meet.
Miałem mnóstwo marzeń, a Nowy Jork to miejsce, gdzie marzenia i marzyciele mogą się spotkać.
In that moment, I knew life in America was gonna be so different. And here's why. In India, I had never seen snow.
Wiedziałem, że życie w Ameryce będzie inne.
So when I landed at J F K, it was right in the middle of a blizzard.
W Indiach nigdy nie widziałem śniegu, a na lotnisku Kennedy'ego znalazłem się w samym środku śnieżycy.
And in that just moment, I knew life in America was gonna be so different. The food was gonna be different.
Zrozumiałem, że moje życie się zmieni, jedzenie będzie inne, jazda samochodem też.
And then I remember getting into the car and realizing that even driving is different. See, in America, they drive on the right side of the road.
W Ameryce jest ruch prawostronny, w krajach brytyjskiej Wspólnoty Narodów lewostronny, a w Indiach na jezdni panuje zasada każdy jeździ jak chce.
And in, in, in U K, Commonwealth countries, they drive on the left side of the road. But in India, the traffic is so crazy, you can drive on either side of the road. So I knew everything was gonna be different.
Miałem obawy o przyszłość, ale już po kilku tygodniach znalazłem wspaniałą pracę na osiemdziesiątym pierwszym piętrze północnej wieży World Trade Center.
And, uh, I had a lot of fears about my future. But God opened this incredible job for me. In a matter of few weeks of work, of living in America, I find work on the eighty-first floor of the North Tower of the World Trade Center.
A moja żona Mary dostała pracę na siedemdziesiątym pierwszym piętrze południowej, bliźniaczej wieży.
And my wife, Mary, she finds work on the seventy-first floor of the South Tower of the World Trade Center.
To niesamowite móc pracować w tym miejscu. Pracowałem w firmie telekomunikacyjnej, a żona w banku inwestycyjnym.
And it was just incredible working at the World Trade Center. So when I was working for a telecommunications company called Network Plus, my wife was working for an investment banking company called Morgan Stanley.
Mieliśmy świetną pracę, dobre zarobki, a początek września dwa tysiące pierwszego roku był wspaniałym okresem w naszym życiu, bo żona była w czwartym miesiącu ciąży i oczekiwaliśmy narodzin naszego syna.
So we both had great jobs, making a lot of money. And as September two thousand one is approaching, it is an exciting time in our life 'cause my wife is four months pregnant with our son, and we are so looking forward to the birth of this child.
Thanks for listening to W C B S eight eighty on your desktop. New York's largest, most experienced radio news team can also be found at eight eighty on your A M dial. We're the radio home of C B S News and traffic and weather together every ten minutes on the eights. When you need to know, we've got you covered.
Good morning, New York. Time to wake up. It's eleventh of September, a bright new day. This is a song for today.
The morning of September eleventh, two thousand one was a very interesting day.
Poranek jedenastego września dwa tysiące pierwszego roku był ciekawy.
It actually started off as a beautiful day. I would live, uh, outside of New York City, so I remember leaving home, saying goodbye to my wife.
Zapowiadał się piękny dzień. Mieszkałem pod Nowym Jorkiem, pożegnałem się więc z żoną i wyszedłem wcześniej z domu.
Uh, usually she would go to work with me, but she was pregnant.
Zazwyczaj jechaliśmy razem do pracy, ale ciąża miała ciężki przebieg, więc Mary spała troszeczkę dłużej.
She was going through a tough pregnancy. She was, she would sleep longer and then join me in the tower. So I left home, reached the World Trade Center.
Wyszedłem pierwszy i dotarłem do World Trade Center tuż po wpół do ósmej.
It was a little past seven thirty that morning. I'm on the eighty-first floor. I look out and I see the Statue of Liberty.
Z mojego okna na osiemdziesiątym pierwszym piętrze miałem widok na Statuę Wolności.
And I'm saying, wow, what a privilege I have to work here. But I felt like there's gotta be more than life.
Pomyślałem, że jestem uprzywilejowany, bo mogę pracować w takim miejscu jak to.
I'm just chasing stuff in America. And I see the Statue of Liberty.
Ale pomyślałem też, że życie to coś więcej, a tymczasem ja zabiegam o to, by więcej mieć.
And I'm saying, wow, what a privilege I have to work here. But I felt like there's gotta be more than life. I'm just chasing stuff in America. I need to be chasing what's more is in God's heart.
Muszę coś z tym zrobić, pomyślałem.
So I sent an email to someone in my church in New Jersey saying, Tom, something's happening to me this morning.
Wysłałem maila do przyjaciela z kościoła w New Jersey. Tom, przeżyłem właśnie olśnienie.
I know there is a call of God upon my life.
Wiem, że Bóg do czegoś mnie wzywa, bo przez te pół roku tylko uganiam się za rzeczami.
I want to be used of God. This last six months in America, I'm chasing stuff.
Wysłałem ten mail pięć po ósmej, a o ósmej czterdzieści świat zmienił się raz na zawsze.
I sent that email at eight oh five in the morning, and eight forty in the morning, I hear this huge explosion. It's an American Flight three eleven, this huge jet airliner flying at four hundred forty miles an hour, carrying ten thousand gallons of jet fuel.
Amerykański samolot odrzutowy z prędkością czterysta czterdzieści mil na godzinę i bakami pełnymi paliwa lotniczego rozbił się o budynek.
It crashes into the building.
Ktoś z mojego piętra widział to, jak samolot się roztrzaskał.
Uh, the plane come in. Everything goes so fast. I did not see what happened, but we knew it to be a, a jet plane to hear that night.
Ale to był moment, chwila i ja niczego nie zauważyłem. Wiedzieliśmy, że to samolot, bo co innego mogło uderzyć w nas na tej wysokości.
And it was a moment of just fear, and, uh, the building was shaking violently.
Ogarnął nas strach. Cały budynek się trząsł.
And I hit the ground with my face on the carpet, and I'm saying, God, if this building I'm never gonna see my wife again.
Upadłem na podłogę. Boże, jeśli ten gmach się zawali, nie zobaczę już żony, nie zobaczę naszego dziecka, ani rodziców, którzy zostali w Indiach.
I'm never gonna see the child she's carrying. I'm never gonna see my parents who live in India.
Paliwo lotnicze płonęło i ogień się rozprzestrzeniał.
So there's this fear. thirty-seven of us, we thought we were trapped in the burning building because there was jet fuel and fire spreading all around us.
Padł strach na dwudziestu siedmiu ludzi uwięzionych w płonącym biurze.
And then we started fighting our way through the fire.
Zaczęliśmy przebijać się przez pożar. Znaleźliśmy schody.
And we decided to look for a way out of that floor.
Uciekały tędy tysiące ludzi z różnych pięter. Na ich twarzach malował się ten sam wyraz, lęk przed śmiercią.
So we found a stairwell, and we reached the stairwell. Thousands of people running down that stairwell.
Nikt nie wiedział, co się stało, ale w ludziach ujawniały się najlepsze cechy.
They were joining us from various floors. And there was one thing in common on the faces of all those people, the fear of death written on everyone's face.
Chociaż wszyscy uciekali powodowani strachem, ludzie pomagali sobie, zwłaszcza poparzonym i rannym.
No one knew what was going on in that building, but the best of people were coming up.
Na czterdziestym czwartym piętrze spotkaliśmy strażaków, którzy biegli w górę ze sprzętem gaśniczym.
Although it was a very fearful time of running down, I saw people helping each other, those that were burned and those that were hurt, that were called down first.
Starali się nas uspokoić. Na ich widok pomyśleliśmy, że może zdołamy uratować się z tego budynku, skoro oni weszli do środka.
And maybe there is a chance to get out of this building because these men have made their way into the building from the outside.
Podziwialiśmy ich bohaterstwo i życzyliśmy im powodzenia, ale gdy mijaliśmy się na schodach, nie wiedzieliśmy, że ci odważni ludzie szli na spotkanie ze śmiercią.
So we high-fived them, saying, you guys are the real heroes. God be with you. But at that moment when we were going down and these men were going up, we had no idea then that these brave men were literally walking up to their death, because none of those men that I passed, those firemen, they made it out alive out of the World Trade Center.
Żaden z tych strażaków nie uszedł z życiem. To prawdziwi amerykańscy bohaterowie.
These incredible American heroes. It took an hour and twenty minutes to come down anywhere from level of the building.
Zejście z północnej wieży zajęło mi godzinę i dwadzieścia minut. To było niczym wieczność.
I came to the lowest level of the building. I'm still inside the building, but I'm looking into the plaza.
Znalazłem się na dole, wciąż jeszcze w budynku.
And plaza is an open space right in between these towers.
Patrzyłem na plac między bliźniaczymi wieżami.
And in that plaza, there was a debris of the plane, the fuselage of the plane.
Leżały tam szczątki samolotu i zwłoki ludzi, którzy wyskakiwali z płonącego budynku.
There were bodies of people that had Jumped out of the building, and saw the picture of death, and people were breaking down.
Na widok śmierci ludzie się załamywali. Kazano nam zejść niżej, do podziemi i wydostać się na zewnątrz.
We were told to avoid that scene, to go down one more level to the concourse level, and then to be making our way out of this burning building.
Poszedłem w stronę drugiej wieży, myśląc o żonie. Przecież mogła tu być, jeśli nie wstała zbyt późno.
So I went to the second tower, uh, thinking, what if I, what if my wife has not gone up?
I to jest prawdziwy początek tej historii.
If she's late to work, she could be there.
Byłem jakieś dziesięć metrów od budynku, gdy grunt zaczął mi gwałtownie dygotać pod nogami, jak podczas trzęsienia ziemi.
And in a way, that's when my story really begins. I'm fifteen, twenty feet away from this building, and the ground that I'm standing on starts to shake violently.
Szkło pękało z trzaskiem. Myślałem, że pękną mi bębenki.
It felt like it was my eardrums about to burst.
To przewracała się południowa wieża.
This is the South Tower violently collapsing. And so that's when I said, God, you gave me this opportunity to come down eighty-one floors, but death has finally got a hold of me.
Pomyślałem wtedy, Boże, pozwoliłeś mi zejść na ziemię, ale śmierć jednak mnie dopadła. Rozejrzałem się dokoła.
I looked around, fifteen, twenty people with me, and we all huddled together, one on top of each other.
Było nas ze dwadzieścia osób. Trzymaliśmy się bardzo blisko siebie. Powiedziałem moim towarzyszom, że pewnie wszyscy umrzemy, ale kto wezwie imienia Pańskiego, będzie zbawiony.
And I asked all those people that were with me, I said, we are gonna die, but call upon the name of the Lord and you shall be saved.
Modliliśmy się wspólnie kilka minut w ogłuszającym huku walącego się budynku.
So I had an opportunity to lead these people to the Lord. We prayed for a few minutes. Here's a deafening noise of this building collapsing.
A potem rozproszyliśmy się.
We scattered from that huddle.
Przysypały mnie szczątki.
I'm being buried in debris.
Myślałem, że umrę. Nie mogłem oddychać i dusiłem się wszechobecnym pyłem.
I thought I was gonna die. I was plastered, plastered with soot and ash and glass and debris around me.
Budynek uległ dezintegracji.
I could not breathe.
Stalowy szkielet stał.
I was choking on all the soot and the ash.
Reszta zamieniła się w pył.
The whole building had, in, in a way, just disintegrated.
Gęsty, biały kurz uniemożliwiający widzenie.
I saw one man alive near me, and this was an F B I agent.
W pobliżu zobaczyłem żywego mężczyznę. Był to agent F B I.
We locked our hands together and we started praying, saying, God, if it's your will, show us a way out of this place.
Podaliśmy sobie ręce i pomodliliśmy się. Boże, wskaż nam drogę ratunku.
We both knew time was short. We were gonna die.
Było mało czasu, groziła nam śmierć, dusiliśmy się.
We were choking. But something miraculous happens. A red light flashing through the soot and the ash.
I stał się cud. Przez ten pył przebiło się czerwone światło.
There's a flashing light coming out again of it.
To było światło karetki.
So we start crawling.
Zaczęliśmy czołgać się w tym kierunku, po omacku znajdować drogę wśród ruin.
We start feeling our way through the debris, walking towards that light.
To światło wyprowadziło nas z tej matni.
That light leads us out of there. We get out. Now this man says, you run ahead.
Gdyśmy się wydostali, ten człowiek powiedział, ratuj się, ja muszę wracać, szukać innych.
I have to go back and look for more people. He runs back to the North Tower, which is the building I used to work in.
I poszedł w stronę północnej wieży, w której pracowałem.
It was still standing. It was the first building to get hit, but this is now the building collapsing.
Jeszcze stała. Jak się później dowiedziałem, on zginął tego dnia.
That building begins to collapse.
To jedyny agent F B I, który poniósł tam śmierć.
And the story of this man is amazing. I worked with the F B I to close his case.
Osierocił czworo dzieci i żonę.
Uh, he died that day.
Wielki bohater.
He's actually the only F B I agent to have died, left behind four children and a wife, an incredible hero. So I'm out of the debris now. The towers don't exist anymore.
Wydostałem się z ruin.
Dust, smoke, ash rising out of ground zero.
Wieży już nie było. Z Ground Zero unosił się tylko gęsty pył i dym.
I'm, I'm walking on the streets of New York City, struggling to make sense of what has happened.
Szedłem ulicami Nowego Jorku, usiłując zrozumieć, co się wydarzyło.
Uh, the F sixteen fighter jets were flying over New York City, and we thought New York City was overtaken by alien military.
Nad miastem latały myśliwce F szesnaście, a myśmy myśleli, że miasto zostało opanowane przez wrogów. Nie wiedzieliśmy wówczas, że te myśliwce nas chroniły.
We had no idea that those jet planes were giving cover over the city. And as I'm thinking this is the end of the world, I'm angry at God, saying, why did you keep me alive?
Z gniewem pytałem Boga, dlaczego zachował mnie przy życiu, skoro moja żona na pewno nie żyje.
For sure my wife is dead.
And it was amazing. Late that day, I'm inside a shop.
Później znalazłem się w pewnym sklepie.
I felt I should walk into a store, and the girl from the store, she takes my cell phone and she's going through the numbers stored in my phone, and my cell phone rings for the very first time that day in this girl's hand.
Ekspedientka wzięła moją komórkę, przejrzała listę połączeń. Wtedy zadzwonił telefon. Pierwszy raz tego dnia. Gdy odebrałem, usłyszałem głos żony. To była najwspanialsza i najniezwyklejsza chwila.
And when I said hello, it is my wife on the other side. And it was just the most miraculous, the most amazing moment, and realizing, wow, my wife has been spared.
Zrozumiałem, że moja żona ocalała. Umówiliśmy się w tym miejscu i właśnie tu padliśmy sobie w ramiona. Zdawaliśmy sobie sprawę, że otarliśmy się o śmierć.
So we told each other, this is where we will meet each other. And it was late that day as me and my wife, we ran into each other's arms.
Żona opowiedziała mi, co ją spotkało. Wybierała się do pracy, a ponieważ pracowała na giełdzie, zaczynała pracę o ósmej czterdzieści.
It was just an amazing moment, knowing how close we had come to both dying. She wanted to go to work early that day, and she worked with the stock market.
Tego dnia jednak po raz pierwszy się spóźniła.
So usually she's at work every day at eight forty in the morning.
Pociąg podjeżdżał do podziemi budynku. Gdy wysiadała z ostatniego pociągu, samolot uderzył w północną wieżę.
So she gets off the last train. By then, the North Tower is hit, so she's pushed out of the building.
Po wyjściu ze stacji zobaczyła ludzi wyskakujących z okien.
She gets out, and, uh, people jumping out of the building, bodies landing around her.
Chciała dostać się do budynku, odszukać mnie, co skończyłoby się dla niej źle.
So she thought I was dead.
Zatrzymała ją na szczęście młoda dziewczyna.
And so she's trying to run back into the building looking for me, which would have proved fatal.
Jest pani w ciąży, powiedziała. Musi pani żyć przez wzgląd na dziecko.
But God had a plan for her life.
Wyprowadziła moją żonę w bezpieczne miejsce i została przy niej, aż żona dodzwoniła się do mnie.
A young girl comes out of nowhere, grabs her and says, you are pregnant. You have to live for this child you're carrying, and pulls her to a place of safety and stays with her till she was able to connect with me.
Oh my God. So both towers are now. Oh my God, there goes another person. Hundreds and hundreds.
That night when I got home, I got on my knees and I realized my life had just changed forever.
Wieczorem w domu padłem na kolana.
I just realized that day that a normal day could change just like that.
Wiedziałem, że moje życie zmieniło się nieodwracalnie.
That one day, one moment, and your life and my life could just change like that.
Wszystko, do czego dążymy, co z mozołem budujemy, będziemy musieli kiedyś porzucić.
And when it's said and done, the only thing that will matter is, is your heart right with God.
Zostanie nam tylko wiara oraz ludzie.
Everything that we try to earn and we try to build up will one day we will leave behind.
Zadałem sobie pytanie, jakie życie prowadzę.
And the only thing we can take with you is our faith and people.
I przyznałem przed Bogiem, że żyję jako egoista, nic mnie nie obchodzi ludzkie cierpienie.
So I started wondering, have I been living a life, um, that has been, you know, I know where I'm going and living a very selfish life.
Jestem skoncentrowany na sobie, na pracy, na firmie, którą planuję, na kolejnym aucie i następnym domu.
And I said, God, I admit I've been living a selfish life. I've been ignoring the cry of the humanity that's trying to reach you.
Powiedziałem, Boże, darowałeś mi jeszcze trochę życia.
So focused on my life, my job, my business plan, my next new car, my next house.
Chcę zrobić coś, żeby choć trochę zmienić ten świat. Tak właśnie zrodziło się we mnie pragnienie służenia Bogu i ludziom w nocy z jedenastego na dwunastego września, gdy świat próbował pojąć sens ataku na Amerykę.
And I said, God, you gave me another lease of life. I want to do something, make a difference on this earth. And that's how, uh, my passion to serve Jesus started the night of nine eleven, as the world was trying to make sense of what had just hit America.
This is a day when all Americans from every walk of life unite in our resolve for justice and peace. America has stood down any enemies before, and we will do so this time. None of us will ever forget this day. Yet we go forward to defend freedom and all that is good and just in our world. Thank you. Good night, and God bless America.
Well, in the last
fourteen years almost, I've been in full-time ministry, and, uh, I've been sharing the gospel all over the world.
Od tej pory pracuję jako misjonarz i głoszę Ewangelię na całym świecie.
I feel called as a missionary to America, so most of my preaching and teaching is in America.
Czuję, że moim powołaniem jest Ameryka, dlatego większość czasu spędzam głosząc Ewangelię w Ameryce.
So I travel all over the world, and I grew up in India, so I started going back to India, and we started building churches, orphanages, schools, and water projects.
Ponieważ pochodzę z Indii, jeżdżę także tam. Budujemy kościoły, sierocińce, szkoły, doprowadzamy świeżą wodę.
But in the last four years of my life, um, my passion is to, to see women and children caught up in human trafficking and slavery set free.
Od czterech lat zabiegam o to, aby ratować kobiety i dzieci, które padły ofiarą handlu żywym towarem.
There are close to twenty-nine million people in slavery right now.
Blisko dwadzieścia dziewięć milionów ludzi jest obecnie ofiarami handlu żywym towarem.
There are more people now in slavery than the heights of slavery.
To więcej niż w szczytowym okresie niewolnictwa.
And that's my passion.
Walka o wolność to moja pasja.
My dreams, my, I don't, I have stopped dreaming big after nine eleven, to be very honest with you, because I realized that life is just a vapor.
Marzenia? Mówiąc szczerze, po jedenastego września przestałem snuć wielkie marzenia.
You could be here today, gone tomorrow.
Zrozumiałem, że życie jest ulotne. W jednej chwili może się skończyć.
So I want to maximize every moment that I have, every day of my life, and to live life.
Chcę w pełni wykorzystać każdą chwilę, która jest mi dana tu i teraz, każdego dnia.
I, I plan, but I but I realize that all the planning could be taken away from me in just a moment.
Robię plany, rzecz jasna, ale wiem, że w każdej chwili mogą prysnąć.
So I really don't have these huge plans of five years from now, ten years from now, this is what I wanna do.
Nie robię żadnych wielkich planów za pięć lat to, za dziesięć tamto.
I always tell people, and especially to young people, do something big for Jesus in your lifetime.
Zawsze mówię, zwłaszcza młodym ludziom, zrób coś ważnego dla Jezusa w swoim życiu. Sam tego właśnie pragnę.
And that's what all I want to do.
Gdy moje życie dobiegnie końca, mam nadzieję, że ludzie powiedzą, że zrobiłem coś ważnego dla Jezusa.
And my time on this earth is done. I go, I hope people will say, Sujo John did something big for Jesus. And that's what I want to do.
Choćbym miał wywrzeć wpływ na życie jednej osoby, niech to będzie ta ważna rzecz.
If it is challenging one person, impacting one person's life, then that's that, then that's that big thing that God has called us to do.
Chcę żyć w każdej chwili tak, jakby Jezus miał przyjść powtórnie właśnie dzisiaj.
So that's all I have, you know.
Być może powróci za dwadzieścia lat, ale my żyjmy tak, jakby wieczność była tuż, tuż.
I, I just want to live every moment as if Jesus will come back, um, today, or maybe he's gonna come back twenty years from now.
To da nam motywację, by ze wszystkich sił zabiegać o to, co przynosi trwały owoc.
Live every moment eternity in view. See, there are two things we can chase after.
Można dążyć do dwóch rzeczy.
You can chase after success, or you can chase after legacy.
Albo do sukcesu, albo do trwałego dorobku.
Before nine eleven, I was all about success.
Przed jedenastego września byłem nastawiony na sukces.
Well, success is something that you build for yourself and you leave behind.
Ale sukces to coś, co człowiek zdobywa dla siebie i co musi zostawić.
But I realized facing death that day that it's important to build a legacy.
Gdy stanąłem w obliczu śmierci, zrozumiałem, że ważniejsze jest pozostawienie po sobie dziedzictwa.
And legacy is people that we raise up who are gonna carry the same vision. And it's, it's a, it has a multiplication effect that can channel, that can spread to the nations of the world.
Tym dziedzictwem są ludzie, których kształtujemy i którzy niosą dalej tę samą wizję.
And they all carry the same dream and vision that I have to fight human trafficking.
I wiem, że jeśli będziemy się dzielić swoją pasją, wywrzemy wpływ na całe państwa i kontynenty.
So we can just bring about a huge change. We can affect change, change in countries and continents if, if we share this passion that each one of us has.